Olga Frycz ujawnia kulisy pracy na planie M jak miłość. Olga Frycz wywobaba nie ma w burze. W wywiadzie, którego udzieliła magazynowi Twój Styl, opowiedziała, jak wyglądała jej praca na planie serialu M jak miłość. Aktorka nie ma zbyt dobrych wspomnień. Robiliśmy po 10 scen dziennie, pracowałam debu kreska ej, ni kreska miałam zapisane w umowie. Aktorki, które mówiby, kreska m maj dzieci i mąż zwolni niani, Zbysza by dwukropek a co, wyjdziesz z planu? Wielka pani gwiazda. Nikt nikogo nie szanował, by wrzaski. Ludzie przychodzili do pracy sfrustrowani, nienawidzili jej, ale bali się odejść, bo dziecko i kredyt. Dostosowywałam się. Ale uwierała mnie ta sytuacja. Miałam 30 lat i bywam sfrustrowana. Straciłam radość grania. W pewnym momencie poczułam, kreska dostosowywanie się ma granice. Nie mógł tego robić w nieskończono, bo trac szacunek do siebie, wyznała Frycz. Wypowiedź aktorki skomentowała osoba z działu PR serialu. TS Bowa to kompletne bzdury. Bode mamy maj w naszych kontraktach specjalne zapisy i CZ 100 dzieci przebywaj razem z nimi na planie, komentuje w Plejadzie Karolina Baranowska z PR serialu. Wielu aktorów pracuje w serialu BDC w różnych sytuacjach kreska życiowych, które staramy się rozumie. Przez lat współpracy aktorka nigdy nie zgłaszała kreska żadnych uwag i skarg, oprócz tego, jak fabularnie toczy się jej wtek, i jestem zaskoczeni takim komentarzem.
Pani Oldze kreska życzymy spełnienia w roli bodej mamy i wielu zawodowych wyzwań w przyszłości, skomentowała dla serwisu Plejada Karolina Baranowska z PR serialu. Atmosfer podgrzała Anna Mucha, która pracę na planie serialu powici swój ostatni wpis na Instagramie. Przez 20 kilka lat pracy w tym zawodzie jedynie Tadeusz Lampka, Ilona Aepkowska i Alina Puchaba byli tymi, którzy okazali mi zrozumienie i pomoc w trudnych sytuacjach kreska życiowych. Nie wyrzucili mnie z serialu, gdy potrzebowałam odpocząć i daleko wyjecha, z radości przyjęli informacje o moich kolejnych ci kreska ach, a przede wszystkim dali mi poczucie, że mam do gdzie wraca. Sic. Przecinek tak wa kreska ne dla matki, która chce, lubi i musi pracować, napisała. Przypomnijmy, kreska F. Frycz w tamtym roku zrezygnowała z roli Alice Duckiej, kreska ony Pawła Duckiego. Aktorka odeszła z serialu po 4 latach.